Julia Błachuta.
Paulina Sumera.
Julia Skiba.
Jagoda Kudlińska.
Cześć, jesteśmy Lor i pochodzimy z Krakowa.
W Krakowie wszystkie poznałyśmy się i zaczęłyśmy grać.
A konkretniej było to w szkole muzycznej na Józefińskiej, nad samą Wisłą.
Muzyka, jaką gramy, z pewnością wynika z naszych inspiracji,
które przewijały się przez całe dzieciństwo, takie jak Tom Rosenthal czy Birdie.
Kształtuje się też na bieżąco pod wpływem otoczenia
i nowych muzycznych odkryć.
My same definiujemy ją najczęściej jako
muzykę filmową z tekstem.
Kraków jest pełen inspiracji, nie tylko tych muzycznych.
Codziennie jesteśmy świadkami wielu ciekawych i wartych uchwycenia momentów.
Naszym ulubionym miejscem jest kompleks przy ulicy Dolnych Młynów,
gdzie spędziłyśmy bardzo dużą część roku szkolnego.
A w wakacje przenosimy się na Zakrzówek.
W związku z lokalizacjami naszych szkół i domów
częstym miejscem spotkań są też planty.
Tam jeździmy na rolkach, jemy pizzę
albo odpoczywamy, o ile nam wolno.
Uwielbiamy grać w Krakowie,
bo jednak wspaniale jest grać w domu
i spotykać przyjaciół.